Hej, ja z tej strony Elek, a to jest taki pierwszy, pierwszy oficjalny odcinek devlogu, czyli mojej małej serii odnośnie tego, jak będę pokazywał wam, jak próbuję tworzyć grę z różnym skutkiem. Ten pierwszy odcinek chciałem już poświęcić na to, żeby pokazać, skąd się ta gra wzięła, którą chcę zrobić i opowiedzieć całe backstory, bo mam wam kilka rzeczy do pokazania i przez to właśnie siedzę obkręcony kablami, a mój komputer co chwilę dostaje blue screena, bo ma za dużo rzeczy podłączonych do siebie, więc jest dziwnie. Więc od czego zaczniemy tę opowieść? Generalnie mogła być, a mogła nie być w planach gra o tytule SCP Godzina X. I teraz zawiodę was wszystkich, ponieważ ta gra prawdopodobnie <laughs> nigdy nie powstanie, ale zamierzam ją zremakeować jako coś innego. Ten sam pomysł ze szczątek tamtej gry. Więc generalnie mam buildy z tej gry, powiedzmy gry, bo to były jakieś crash testy, ja próbowałem zobaczyć, czy potrafię zrobić takiego. To są same crash testy, te kilka buildów. Sound test znacie, to kiedyś na Facebooka postowałem. A to są jakieś tam wczesne buildy tej gry SCP godzina X, jak widać. Generalnie chciałem zrobić grę taką RP, trochę RPG, taka top-down, trochę jak z RPG Makera, ale absolutnie nie w RPG Makerze. W sensie nie oszukujmy się, RPG Maker jest dość zamknięty. Chciałem zrobić coś takiego, ale na bazie tych gier RPG Makerowych zbudować coś, co by się kontrolowało zupełnie inaczej. To było robione na Unity jeszcze. I to nie ma być jakkolwiek final build, czegokolwiek. Muszę laptopa przesunąć, god fucking damn it. Ale gra wygląda mniej więcej tak. Jest taki top-down, jest sobie postać. Próbowałem zrobić coś, żeby oświetlenie było jak najbardziej takie niezbyt liniowe. I to miało być oczywiście... Jesus, ale to jest głośne. To miało być oczywiście coś... O, tu mam błąd, że mi czacha wystaje przez to, ale to miało być do naprawienia. Mechaniki wam opiszę później, bo mechaniki to jest coś, co ja będę wprowadzał w moją grę tak samo. Mówię, zamysł będzie ten sam. Więc generalnie jest też inventory or some shit. Tutaj widzę, że <laughs> skalowanie jest absolutnie zjebane na tych wszystkich napisach, ale to nieważne. Zamysł jest taki, że jest inventory, są sloty w inventory, tutaj są sloty niepodpisane jeszcze, to miały być ikony na to, na poszczególne rzeczy do wyekwipowania. A tu jest wygląd twojej postaci, ponieważ wygląd postaci miał się zmieniać. Jestem domyślnie to ja, no bo ponieważ, no wiecie, SCP godzina X, tak? Więc można pozbierać takie testowe itemy, co zrobiłem. I pojawiają się one w inventory. To są podpisane jakkolwiek. Chciałem zobaczyć, czy dam radę zrobić takie, wiecie, wszystkie podpisy i w ogóle można sobie poprzenosić te wszystkie rzeczy i w ogóle Nad tym inwentory siedziałem za dużo, ale dalej ma ono tonę błędów i muszę je przepisać od nowa, więc i tak, i tak. Zobaczymy, jak mi pójdzie na tym drugim silniku. Więc jeżeli sobie wyekwipuję to, to faktycznie dodaje mi jakieś tam statystyki, które jeszcze nie działają, to było testowo zrobiono, ta szybkość 1,2, nieważne. Ale postać faktycznie teraz ma cały sprite z kapeluszem, tylko jest tutaj pewien błąd z głową, że widzicie, szyja podskakuje osobno. Chyba to nie dzieje się też, bez kapelusza to się nie dzieje. No nie. Ale to, żeby te wszystkie takie modularne rzeczy typu osobno głowy, osobno animację tułowia, osobno... A, zapomniałem, że jeszcze jest animacja bicia rąk. Gdzie to było? W którym to było? Halo? To nie w tej wersji? Powinna być animacja bicia z rąk. W sensie, bo próbowałem to zrobić tak, żeby bazowa postać na początku nie miała żadnej broni i potem, żeby się jakąś broń zdobywało, żeby było ich wiele rodzajów. Tak, chciałem zrobić prostą grę XD. Oddzieliłem animację tu. <laughs> Teraz zauważyłem, że mam czerwoną koszulkę pasującą do tego, co tam jest. Kozak, super. Zrobiłem animację, która osobno ma tułów i osobno ręce. Więc są dwie warstwy osobno animowane. Osobno animowany jest tułów, osobno ręce. I jeżeli nic nie bije, to animowane są ręce biegania w daną stronę, tak? A jeżeli postać bije, to tułów zostaje, ręce znikają i pojawiają się te drugie, które biją. I tak to miało działać, więc chciałem, żeby postać nie wyglądała tak samo przez całą grę, kiedy ekwipujesz sobie jakieś rzeczy, bo to jest po prostu... Mimo tego, że postać wygląda tak mało pikselowo, to chciałem, żeby było widać, jak jakieś zmiany w postaci zachodzą. No mam taki problem niestety, że nie potrafię zrobić rzeczy faktycznie bardzo prostej, tylko ja sobie dokładam, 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 bo mam jakąś wizję w głowie. I no cóż, no tak to wygląda. Dobra, to puśćmy wersję z Unity, ostatnią, którą mam. Czyli nie ma dużo rzeczy. Tutaj tych naboi jest po ileś tam set, czy coś takiego. No, tu jest ich masa, nieważne. Fajna rzecz jest z tym, że napisałem skrypt, że można to sobie po prostu wyrzucić i upuścić w danym miejscu. To są takie małe rzeczy, które ja lubię wprowadzać do gier i potem nigdy tych gier nie kończę. No ale nieważne. No, zrobiłem sobie miejsce. Zbierzmy też ten rewolwer i teraz tak. Zwróćcie uwagę, jak szybko biegam i jak szybka jest moja animacja biegu. Ponieważ w momencie, kiedy ja zakładam kapelusz i widzicie, to teraz zostaje za myszką, przez to, że to jest build w grze. Teraz animacja jest szybsza, ja biegam szybciej. I dokładnie chcę, żeby takie rzeczy małe były w tym, mimo tego, że grafika jest pikselowa, żeby to wszystko było jakoś tam reprezentowane, tak? Druga rzecz, rewolwer. A, zapomniałem, miałem pokazać animację bicia.
O, jest. <laughs> Ja wiem, jak to wygląda. Ale ja to może zrobię lepiej. Z boku to wygląda super. Z boku może być. Od boku mi się to podoba, ale góra, dół idą do poprawki absolutnie, bo coś tutaj nie poszło nie tak. Więc taki jest mniej więcej na to zamysł. Bierzemy rewolwer. Nie patrzcie na statystyki, bo one są wyciągnięte z dupy. Jest najpierw reloading, a potem jest strzelańsko. Mały shake jakiś tam ekranu i tak dalej. No i można strzelać w cztery strony, nie można na ukos i tak dalej. Na ukos można iść, ale nie można strzelać. I generalnie to jest tyle do tej gry. Są tutaj jeszcze rzeczy, które za mną... W zasadzie, skoro ten, to mogę wam pokazać. To jest pole widzenia mojej postaci. Czemu jest potrzebne nam pole widzenia? Włączyłem sobie teraz debug mode, bo mogę spawnować rzeczy w miejscach 1, 2 i 3. Tutaj to wysyłałem Jasu. Były wszystkie rzeczy, które są potrzebne do tego, wszystkie kontrolki. Kontrol wrzucenie przedmiotu, na którym jest kursor. O tym nawet nie pamiętałem, że to... Okej. I to wyrzuca w losowym jakimś tam miejscu dookoła. Kozak. Nie zapomniałem, że ja to zrobiłem, a tu jest tyle takich małych szczegółów. I jako, że to jest gra, miała być gra o SCP, nie? To Q1 to było? To jest SCP-173. Jakieś efekty, glitchy i tak dalej. Część oczywiście rzeczy jest z Asset Store'a. Więc to miało działać tak, że jak jest losowo generowana mapa, losowo generowany dungeon tej placówki, to czasami on się spawnuje, trzeba go usłyszeć w słuchawkach, z której strony on leci. I whoops. I trzeba było wystarczająco szybko zareagować. Bo inaczej... O, nie zabija mnie? What? I czy ja jeszcze coś miałem do pokazania? A tak, był jeszcze drugi delikwent. Tylko to jest bardziej postać nieszkodliwa i przyjacielska, powiedziałbym. Jestem mega dumny z tej animacji, z tej pikselowej. Ja chcę tą animację pikselową gdzieś zrobić jakiś reuse jej. Bo... Sorry, ale ten SCP, ten glut jest za dobry. Oczywiście on nie przejdzie za drzwi za mną, jeżeli jest tam. Takie małe pierdoły. Prawdopodobnie zmienię wygląd tego, żeby nie były ściany z dwóch stron, bo chciałem, żeby się dało przez te drzwi wejść, ale to jest strasznie głupio wygląda, więc tego tak nie zrobię teraz. No i tyle, no. Basically to jest wszystko, co do tej pory w tej grze zrobiłem, ale kod tutaj is a fucking mess. Więc Okej, więc poznaliście historię gry SCP Godzina X. Chciałem dokończyć po prostu fabułę tego, co tam zaczęliśmy, tą godzinę X nieszczęsną. Mówię, może chociaż ją skończę jako grę. No ale nie da rady. Ja bym siedział nad tą grą za dużo i chciałbym jednak w końcu zrobić coś własnego. Więc niestety koncept samego SCP porzucam, ponieważ copyrighty, ponieważ widzieliście, SCP Unity musiało zmienić model SCP-173 i tak dalej. Ja po prostu zrobię ten zamysł gry, który chciałem, zużyję sobie asety z niego część i zrobię z tego swoją osobną grę. Przy czym mam na to kilka pomysłów, gdzie mogę ją bardziej rozbudować i mam więcej pomysłów niż do tego SCP, gdzie byłem dość ograniczony. Tutaj mogę zrobić więcej miejscówek, więcej jakichś dzikich rzeczy, niekoniecznie takich, które mogłyby się pojawić w placówce SCP i tak dalej, więc kinda z jednej strony szkoda, a z drugiej daje mi to więcej wolności i więcej swobody, żeby nie być ugrząźniętym w jednej placówce i nie próbować zrobić dungeonów ciekawych z takich pustych ścian, jak tam widzieliście. Więc koncept SCP jest skraczowany totalnie. A teraz, podłączony kablami laptop. Nie bądźcie złudzeni, że ten laptop ma tak wielki ekran. On ma dużo mniejszą rozdzielczość, ale macOS zadziwiająco dobrze radzi sobie z ogarnianiem tej rozdzielczości, bo w momencie, kiedy podłączam mu cokolwiek, on faktycznie ma rozdzielczość. Czekajcie. Bo to wygląda, jakby on faktycznie miał rozdzielczość 1080p. Optymalizuj dla HD60S, czyli to jest dokładnie to, co... Ja nie mam pojęcia, jak to robi. W sensie nigdy nie korzystałem z macOS, od 2 tygodni z tego korzystam i zawsze miałem takie, no, kinda shitty system, nie? Zamknięty w sobie i w ogóle iPhony są spoko, ale to tak nie za bardzo. Ale jestem zaskoczony naprawdę pozytywnie, świetnie mi się w nim siedzi. Więc The Click Project, oryginalnie nazwany Ultimate Night, bo to miał być projekt z crash testami, takimi FNAFowymi typowo. I przerodził się w tą moją grę jedną, o której na razie nie mówimy, do niej robię rendery 3D, nazywa się Click Project. Nazwa może wam dać do myślenia, co tam się będzie robić. Immortal Project to jest gra, nad którą siedzę teraz, ta, o której mówimy. Będziemy o niej mówili jako The Immortal Project, ponieważ, jak wspomniałem, chcę ją zrobić na platformy mobilne, ale nie tylko. Mam nadzieję, że nie muszę tłumaczyć, no Diablo Immortal, wiecie, no ja nie mogłem się powstrzymać, tak? To jest menu główne, takie byleby było. Będzie trochę zacinać, bo to mówię, ten laptop jest naprawdę najsłabszy, jaki był. Taki byleby mi wystarczył, bo Maki są drogie. On jest używany, słabiutki, ale miodzie mi wystarczy. On chodzi trochę lepiej, jak nie jest nagrywany. To jest menu. Menu sobie nie zaprzątajcie głowy, jest takie byleby było. Tutaj wrąbałem jakiś fajny shader, który ogarnąłem z jakichś tutoriali na YouTubie. Linki do tutoriali postaram wam się popodsyłać, podawać w opisie, żebyście wiedzieli, na czym bazuje i tak dalej, ale głównie to jest dokumentacja, głównie to jest Reddit i tak dalej. Stack Overflow oczywiście, no i tutoriale na YouTubie. Godot jest z tym też fajny, że ma właśnie ten swój asset store, taki darmowy. Tu są darmowe assety, z których można korzystać. Mam jeden ściągnięty do ogarniania, może widzicie, nie widzicie. Jakbym wam to. Jest Custom Input Events, ale jeszcze z tego nie korzystałem. To jest coś, co bardzo fajnie ogarnia właśnie eventy dotykowe i na nich można potem bazować, ale jeszcze tego nie ogarnąłem. Na razie sobie sam radzę bazowymi, że tak powiem, skryptami. Więc mam dwie sceny. Pierwsza to jest menu, druga to jest world i to jest bazowa część tego, nad czym teraz siedzę. Dałem sobie tło, jakie było w tej grze. To miał być główny hub world tej gry. Wyobraźcie sobie to troszeczkę jak... Powiedziałbym, że ta gra to byłoby połączenie The Binding of Isaac z Darkest Dungeon. Chyba najbardziej trafne porównanie. Macie swój hub world 1. W wypadku SCP Godziny X to miała być cela. Miały być postacie moja i Serka. I moglibyśmy się potem wymieniać itemami. Dwie postacie miałyby swoje dwie różne ścieżki. Tak, ja chciałem bardzo mało skomplikowaną grę, nie? Tutaj będzie jedna postać. Będę starał się robić najbardziej customizable, jak się da. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale na razie mam to fajnie rozwiązane i sądzę, że coś z tego wyjdzie. Więc to jest trochę dziwne, że ten okrąg tutaj, znaczy się ten okrąg, ten obszar, to jest główny obszar UI, czyli interfejsu samego. Interfejs jest absolutnie rozpierdzielony, wygląda jak gówno, nie będę wam tego tłumaczył teraz, bo to jest wyższa szkoła logiki, ale generalnie w tym tutaj znajduje się interfejs, on jest potem dostosowywany do ekranu. Nie jest to jeszcze finalna wersja, dostosowuje się on w miarę fajnie, na zasadzie i w szerokokątnych ekranach, i w pionowych. Dlaczego to robię? Bo wspomniałem, że to będzie gra mobilna, ale ja nie odpuszczę sobie, żeby ta gra nie była też na komputer. Więc ta gra będzie generalnie cross-platform. Jeżeli będzie się chciało, można grać na dotyk, można grać na padzie, można grać na klawiaturze i myszce. I chciałem to zrobić najbardziej bezkompromisowo, jak się to da zrobić, więc mogę sobie kliknąć myszką ten przycisk, ale mogę też po prostu kliknąć strzałkę w dół i jest zaznaczone, tak jakbym miał padem klikać. I Enter i mogę wejść do gry. Więc od samego początku próbuję ogarnąć jak najwięcej rzeczy, czyli skalowanie gry, UI, no i input na zasadzie gamepady, klawiatura, mysz i dotyk. Chociaż mysz nie będzie potrzebna, mysz będzie tam tylko dodatkiem, głównie się będzie grało klawiaturą. Więc można działać w ten sposób, można chodzić sobie postacią, już dodałem animację, te co tam widzieliście. Bić jeszcze nie można, więc inventory na razie jest ugly as fuck. To jest przycisk testowy, tylko nie przejmujcie się, spokojnie.
Inventory nie działa na razie, to jest tylko rozstawiony grid. To będzie ilość inventory dostępna. Kurde, ja będę za dużo tłumaczył. No mówię, to są wczesne wersje. Próbuję na razie te inventory najpierw rozstawić, a potem będę je programował, bo chcę, żeby to miało jakiś ładny skład. Tylko ciężej będzie mi zrobić tak ładne inventory, jak to tam było zrobione, bo w tamtej grze mi się bardzo podobało, w tamtej wersji. Tutaj chyba będzie po prostu taki, będzie zblurowany ekran. Żeby to było, wiecie, w miarę ogarnięte na większą ilość urządzeń. To się skaluje w taki dziwny sposób, że inventory jest tutaj i tutaj będzie ta postać oczywiście i ten. Tego przycisku nie będzie w wersji komputerowej. On jest tylko w wersji taką na tablety, telefony. Tutaj się skaluje tak fajnie ten inventory, tylko będzie pewnie na dole, albo tu będzie postać z tymi itemami i tak dalej i sądzę, że tak to będzie wyglądać. Także podoba mi się, jak to inventory działa na razie. Jeżeli się kliknie, Godot ma coś takiego fajnego, że można sobie emulate touch from mouse, czyli myszka generalnie potrafi emulować dotyk. Nie trzeba za każdym razem kompilować gry na jakieś urządzenie i testować tam, chociaż ja i tak lubię to robić. Więc zrobiłem sobie mały system, który po prostu wykrywa osobne kontrolery. Jeżeli klikniesz myszką, to wykrywa dotyk i od razu się pojawia ten gamepad, tak? I masz takie kontrolki. Można sobie kliknąć inventory. To jest do tego, żeby wrócić. To jest tymczasowy przycisk, on się tak rozciągnął. Dlatego to jest po to, żeby właśnie móc wracać między inventory a tym tutaj. Jeżeli zacznę korzystać z klawiatury, znika całe UI odnośnie dotyku, więc gra jest w pełni komputerowa. To też będzie znikać, nie? Tyle. Gamepad też działa, ale nie chcę mi się go teraz podłączać i sprawdzać. Tyle mam na razie zrobione. Są te takie basic cienie tutaj, bo Godot ma wbudowane w sobie właśnie takie rzeczy związane z cieniowaniem. Mam dwa źródła światła z tekstur. Jedno tutaj żółte, drugie tutaj niebieskie. I właśnie są takie dzikie cienie. On jest dość prosty, ale myślę, że go zachowam w ten sposób, bo nie chcę sobie dokładać za dużo roboty tam, gdzie nie trzeba. A taki cień myślę, że wystarczy, jeżeli będzie jeszcze przy większej ilości jakichś mobów czy postaci, to nie chcę do każdego z nich robić osobnego cienia. Myślę, <laughs> że taki wystarczy. Jest tutaj łagodnie rozmyty, ten jest taki kanciasty. Myślę, że pasuje idealnie. Jak będzie więcej światła, to też nie będzie taki ostry, że tak powiem, nie? Jeszcze światło nie oddziałuje na postać, nie wiem, czemu tego nie zrobiłem, ale to ogarnę. Więc tutaj na iPadzie mam wersję Project Immortal starszą trochę. Zacząłem dodawać to inventory, więc jest przycisk na to, ale przycisk jest inny i, że tak powiem, UI od sterowania się nie chowa, a powinno. Więc to jest jakaś tam wcześniejsza wersja i pokażę wam, jak to się łatwo update'uje, bo mnie to zaszokowało, to jest super. Więc no, wszystko działa super. Jak go obrócę, nie wiem, jak wy to zobaczycie, jak ja to obrócę. O.
UI znika na chwilę, ale zaraz się pojawia, tylko właśnie wystarczy kliknąć. Ja to jeszcze naprawię, bo nie wiem, czemu znika tak w zasadzie. Najpierw się robi Export Project. Export Project eksportuje ci cały projekt z Godota i tworzy go jako projekt w Xcode, czyli w tym, z czego się eksportuje potem rzeczy do iPhone'a i do iPada. Także Export Project już zrobiłem, więc cały tam projekt jest, on jest tam poustawiony w swój własny sposób. Jedyne, co muszę zrobić, żeby to zaktualizować, to export PCK. iOS export to mam tutaj. Podmieniam ten jeden plik. Done. Zaktualizowane. I teraz mogę włączyć sobie Xcode, włączyć tamten projekt i odpalić nową wersję na iPadzie, iPhone'ie. W momencie, kiedy odpalam nową wersję przez kabel, to ta nowa wersja jakby instaluje się na urządzeniu, potem można sobie odpiąć i można sobie to odpalać, testować gdziekolwiek on the go. Więc to jest super rzecz. Próbuję wam pokazać mój workflow, jak to wygląda mniej więcej. Póki ten Xcode się włącza. Nie chcę też zrobić z tego serii na zasadzie będę co jakiś czas, znaczy nie wiem, jak to będzie wyglądać, tak? Nie obiecuję, że to będzie seria robiona często. Może po prostu będę coś tam telefonem nagrywał, coś, jakiś screen sharing, będę sobie to wszystko zrzucał na telefon, bo na telefonie mam dużo pamięci. I tutaj mi no, za dużo projektów nie mam filmowych na telefonie, więc mogę sobie to spokojnie w wolnym czasie edytować, złączę sobie film kiedyś i nagle no wrzucam, hej, nie? Tak widzę workflow z tego, to jest bardziej skomplikowany film do zrobienia, jak to wszystko jest popodłączane. Potem to będzie bardziej pocięte z różnych momentów czasowych. Teraz wam pokazuję, jak to wszystko się ma do siebie i jaki mam plan na tę grę. Więc teraz mogę sobie tutaj wybrać jakieś urządzenie do symulacji. Odpala ci faktycznie symulator jakiegoś iPhone'a na ekranie i możesz sobie to przetestować, ale nie wiem, czemu mi nie działa. Działało przedtem, a teraz od którejś wersji, jak to zrobiłem, przestało działać. Nie, żeby było mi to jakoś potrzebne. Mam dwa skrajnie różne urządzenia. Spoko, iPad jest podłączony, więc go wykrywam, mam go zaznaczonego. Mogę sobie kliknąć play. On tutaj go builduje i za chwilę on powinien się odpalić. Build succeeded. Dobra, nieważne. Kabelek mi się poluzował. Teraz widzicie, mam urządzenie pionowo. Play. Jest wszystko tak, jak powinno być. Inventory. O, aha, bo tam wyjście z inventory jest po tamtej stronie. Czyli jeżeli go flipnę w tę stronę, jeżeli zagram poziomo, powinno dać się otworzyć i zamknąć inventory przyciskiem. Kozak. Klikanie po boku nie powoduje nic, więc nie mogę tam nigdzie chodzić. Super, więc tak bym widział kontrolki na tablet. Jestem szalenie zadowolony z tego, jak ogarnąłem skalowanie tej gałki, bo nie sądziłem, że dam radę to ogarnąć jakoś szybko. A w zasadzie tak 3 dni takiej pracy, wiecie, na zasadzie gdzieś tam jestem, coś sobie siądę, coś pomyślę, jak to zrobić. No i ogarnąłem. Więc fajnie, fajnie, podoba mi się. Ja nie mam pojęcia, jak to się powinno robić poprawnie, jeżeli chodzi o skalowanie urządzeń Skalowanie gry na różne urządzenia, ale bazowa rozdzielczość jest 800 na 800, jest kwadratowa, jak już wspominałem chyba. I z tego najłatwiej mi było ogarnąć skalowanie do całej reszty. Jeszcze oczywiście to UI nie jest dokończone, postaram się zrobić je jak najbardziej bliżej UI, czyli User Interface, czyli to wszystko, co widać tutaj, te gałki, inventory. UI postaram się zrobić jak najbardziej podobne do tego, co było poprzednio, bo mi się strasznie podobało, tylko z drugiej strony muszę zostawić chyba te ikonki z inventory duże. Jakby i tak ekran będzie zblurowany. Nie sądzę, żeby to był wielki problem. A no fajnie by było, gdyby te 25 pól w ekwipunku jednak można było zaznaczyć na telefonie jednak, nie? Bo co jak co, to jest dość spory telefon. A no nie wiem, jak daleko wstecz będzie ta gra wspierana. Zobaczymy jeszcze, nie? I na przykład załóżmy na telefonie rozmiaru iPhone'a 5, jakby się na tym grało. Mogłoby być różnie. Fajnie, że tak powiem, mi się nad tym pracuje. Fajnie, fajnie w tym silniku się ogarnia rzeczy. Czuję się dziwnie, pokazując całość tego, co mam. Czuję się strasznie dziwnie, pokazując całość tego, co mam. Bo nigdy tego przedtem nie robiłem. Nigdy nie pokazywałem od zaplecza niedokończonych rzeczy. I nie wiem, może to dobrze, bo nawet jeżeli tego nie skończę, to może zrobię jakąś okrojoną wersję tej gry i ją jakoś wydam. Może ktoś z was na coś mnie naprowadzi, jak będę miał problem. Może będę miał większą motywację, żeby nad tym siedzieć. Zawsze to jest o jakiś film więcej. Jakiś, mam wrażenie, ciekawszy, odrywający od tego, co jest na kanale, bo powiem wam szczerze, siedząc tyle przy game devie i siedząc tyle przy muzyce w wolnym czasie, czasami po prostu nie mam już sił, żeby siąść i grać w gry. Dlatego najwięcej mi się, w sensie nagrywać gameplaye. Czasami mi się fajnie tak siada i to ogarnia pewnie, ale jakby na pewno nie w takich ilościach jak kiedyś. Więc więcej robię innych rzeczy takich, żeby sobie to zbalansować i to działa super, tylko właśnie ja nie pokazuję tej drugiej strony. Więc chcę teraz robić więcej z tą muzyką i z tym game devem, no myślę, że te filmy jakoś to tam fajnie popchną. Także no, to tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten format. Następnym mam wrażenie, że będzie skrajnie inny, tak jak mówię. To będą filmy montowane na zasadzie jadę gdzieś, nagram coś telefonem, dogram gdzieś dialog też telefonem prawdopodobnie. To będzie wszystko montowane tutaj. Jak nagram ekran będę sobie tam nagrywał jakieś, wiecie, śmieszne błędy czy coś. Mogę zawsze nagrać ekran, przesłać sobie na telefon i tu, i tutaj. Więc myślę, że to jest fajny, mały system do tego, żebym to wszystko zgarniał w jedno miejsce i mógł to montować, a nie miał tego na dysku zalegającego gdzieś na komputerze, bo tam jest najgorzej. Tam się dysk zawala szybko i to potem leży tak jak <sighs> Najśmieszniejsze momenty ze streamów z 50-20, które dalej muszę zmontować. Jako że tamta gra to było SCP, to zacząłem też tam robić muzykę, bo siedziałem nad muzyką do SCP. Muzyka do spieprzania z ciemnej placówki nie była najlepsza, ale była własna. I z głównego motywu muzycznego jestem bardzo dumny, mimo że jest cholernie prosty. To jest basically stricte ten sam utwór, co był w samej serii. On gdzieś tam był przez jeden cały odcinek, on był często tam wykorzystywany. Taki jeden mroczny, fajny utwór, który mi się strasznie spodobał. Zrobiłem jego remaster, żeby był jak najbliższy oryginałowi, ale żeby brzmiał trochę lepiej. I to na pewno skończy w grze. Też chciałem, żeby muzyka w każdej lokacji różniła się od siebie. Więc ten utwór jest bardzo monotonny, bardzo taki dark, bardzo mroczny, więc nie wiem, czy to nie będzie jakieś lobby albo coś takiego. Coś spokojnego, to nie będzie raczej cały dungeon. Bo to jest bardzo prosty utwór, ale pamiętam, że to jest jeden z moich najbardziej udanych do tamtej serii i jakoś strasznie go z nią kojarzę, bo go tam nadużywałem czasami. Więc on musi w tej grze być, gdzieś. Nie wiem, sam ten riff z tego, sam ten riff z samego SCP ze spieprzania z ciemnej placówki mi tak siedzi, nie wiem. To jest najprostsza rzecz, a jestem z tego tak dumny. Generalny pomysł na muzykę jest taki, że część będzie remasterowanym soundtrackiem ze spieprzania z ciemnej placówki, ponieważ i tak, i tak. Musi to tutaj być, bo ta gra miała być o tym, to to musi tutaj chociaż trafić. Przynajmniej dostaniecie release niektórych tych utworów. Oczywiście większość tego to będzie oryginalny soundtrack. Nie wiem, z jednej strony nie chciałem łączyć, wiecie, SCP spieprzania z ciemnej placówki z czymkolwiek innym, ale tak z drugiej strony to po prostu przy tej grze to jak wam opowiadam tę historię teraz, ma więcej sensu niż jakbym tę grę po prostu wydał i tam wrzucił ten soundtrack, więc z tym się kinda czuję lepiej. Że jakby ma to więcej sensu, kiedy znacie backstory tego, kiedy wiecie, od czego to powstawało, od czego te rzeczy się biorą i jak te nawiązania do tej gry wpełzają same. Więc dla was, którzy wiedzą, o co chodzi, którzy to oglądali, to będą nawiązania i małe takie dźg w stronę studia filmowego Grabarz. A dla tych, co nie wiedzą, hopefully to będzie po prostu fajna muzyka do gry. Zobaczymy, przekonamy się. Dobra, ten film jest dużo za długi, ja mogę o tym gadać naprawdę wieki. Super mi się nagrywa te filmy. W sensie, ja przy tym tyle siedzę, wy nie macie pojęcia, ile czasu ja przy tym spędzam. W porównaniu do tego, ile czasu spędzam na YouTube. To jest niesamowite. Dobra, tyle, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, widzimy się w następnym filmie za jakiś czas. Losowo to wyjdzie, to nie jest tak, że seria ma być regularna i będzie często. Jak będę miał coś fajnego, jak chociaż zrobię trochę inwentory, jak coś tam podrasuję, to wam pokażę, się z tym podzielę na pewno, więc nie macie się o co martwić. To jest cała przyjemność z mojej strony. Dzięki za wysłuchanie, doceniam bardzo mocno. Trzymajcie się. See you next time. Na razie.